Temu człowiekowi z pewnością autorytetu nie można odmówić. Studiował prawo międzynarodowe, wykładał na prestiżowych uczelniach, był głównym radcą prawnym w Nowym Jorku, osiągnął wiele w nauce, a jednak dalej usilnie twierdzi, że obcy pewnego dnia zabrali go na swoją planetę. Ten człowiek opisał, jak wyglądają pozaziemskie cywilizacje, gdzie przebywają i co najważniejsze, czego chcą od ludzi. Alfred Lambremont Webre był sędzią. Obecnie jest badaczem Marsa i dyrektorem Instytutu Współpracy w Kosmosie. Przez ostatnie dwadzieścia lat uważnie przyglądał się wszystkim opublikowanym zdjęciom z powierzchni czerwonej planety. Według specjalisty udało mu się znaleźć wiele dowodów na to, że Mars jest zamieszkany przez inteligentne istoty. Badacz twierdzi, że według danych w ciągu ostatnich czterdziestu pięciu lat ponad sześćdziesiąt pięć milionów ludzi zniknęło z naszej planety. Niektórzy na stałe, inni po czasie powrócili na Ziemię. Oni ich zabrali, ujawnia badacz, po czym dodaje, wśród nich jestem i ja, czyli Alfred Lambremont Webre. To dzięki temu mam dowody na to, że zdecydowana większość osób, które zniknęła na chwilę czy na zawsze, znajduje się lub znajdowała właśnie na Marsie. Na niektórych zdjęciach NASA Webre zauważył przejście do wnętrza czerwonej planety. Według jego teorii około sto do stu pięćdziesięciu tysięcy lat temu na Marsie doszło do mrocznych zdarzeń, które praktycznie zniszczyły tamtejszą cywilizację. Resztki tych, którzy pozostali przy życiu, przedostali się głęboko pod powierzchnię planety. Ponieważ mieszkańcy Marsa byli świadomi zbliżających się niepokojących zdarzeń, udało im się przygotować i to po części ich uratowało. Jednak pozostali Marsjanie nie wystarczali, aby stworzyć nową cywilizację i zupełnie nowy świat, więc zabrano z Ziemi ludzi, by pomogli im w tworzeniu ich cywilizacji. Ludzie są zabierani wbrew swej woli i muszą pracować w kopalniach głęboko na Marsie. Według Alfreda Webre te podziemne autonomiczne bazy nadal funkcjonują. Marsjanie są głównymi mieszkańcami swojej planety i zabrani z Ziemi ludzie muszą pracować bez chwili wytchnienia. Niektórzy wrócą na Ziemię, ale nie wszyscy. Oczywiście ci, którzy powrócą, będą mieli wymazaną pamięć. Marsjanie to według badacza istoty obce, które niektórzy ludzie na Ziemi spotkali i określili mianem insektoidów. Przypominają ogromne owady, ale są inteligentne i bardzo sprytne.
Mają sześć kończyn, a ich głowy przypominają te konika polnego. Nie wychodzą na powierzchnię planety bez kombinezonów ochronnych, więc nie jest tak łatwo je dostrzec gołym okiem. I mają wiele oczu, ale to nie znaczy, że insektoidy w ogóle nie pomagają ludziom. W zamian za trzymanie ich na Marsie, insektoidy od dawna pomagają ludziom prosperować. To oni dali wiedzę dla rozwoju najstarszej ludzkości. Mieszkańcy Arkaim, rosyjskiego Stonehenge i podobnych miast znali astronomię i metalurgię trzydzieści tysięcy lat temu. Ta wiedza pochodzi właśnie od pozaziemskich cywilizacji. One pomagają ogółu ludzkości, ale jednostki ludzkie czeka mroczny czas w kopalniach na Marsie. Niektórzy spędzą tam całe życie. Według naukowca w kopalniach Marsa pracuje kilkadziesiąt milionów ludzi, a NASA o tym wie i przygotowuje się do pełnego kontaktu w dwa tysiące czterdziestym roku, kiedy nasza obecna cywilizacja poleci na Marsa z ich delegacją. Już dziś badacz przygotowuje zestaw praw, które miałyby obowiązywać w całym Układzie Słonecznym. Powinny opierać się na prawach ludzi do odmowy pracy dla innych cywilizacji. Teraz niestety muszą to robić, ale to się zmieni. Aktor, który grał Kevina w filmie Kevin Sam w domu ujawnia: byłem satanistą. Link do filmiku na ten temat w opisie. Opowieści o smokach są znane w wielu kulturach, od obu Ameryk po Europę i od Indii po Chiny. Smoki bardzo często pojawiały się w mitologii. Często pełniły funkcje strażnicze i chroniły ważne rzeczy, jak na przykład skarby. Na polecenie boga wojny Aresa smok pilnował złotego runa. Smoki wiązane były wtedy z ochroną, siłą, ale i mądrością. Według legend smoki mieszkały bardzo często na pustyniach i kryły się w grotach. Smoki posiadały tajemniczą zdolność wpływania na żywioł powietrza i kiedy wychodziły z jaskiń, wiatr wiał tak mocno, że unosił je w górę. W głowach smoków znajdowały się tajemnicze talizmany o magicznej mocy, które były bardzo poszukiwane przez ludzi. Smok w czasach bogów i wierzeń pogańskich kojarzony był z potęgą, słońcem, mądrością i życiem. Uchodził też za symbol królewski. Gdy jednak nadeszły czasy chrześcijaństwa, smoki zaczęły być kojarzone jako coś złego i reprezentowały mrok, diabła i piekło. Kościół chrześcijański stworzył nawet legendy o sprawiedliwych i pobożnych świętych zwyciężających szatana w postaci smoków. Najbardziej znanym z nich był święty Jerzy, który według legendy natrafia na miasto, które niepokoi mroczny smok. Święty ratuje pewną dziewczynę, chroni się znakiem krzyża i ostatecznie pokonuje bestię. Mieszkańcy miasta pod wrażeniem wyczynu wiary i odwagi świętego Jerzego natychmiast przechodzą na chrześcijaństwo.
Pierwsze relacje o spotkaniu ze smokami dotyczą trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. W starożytnym Egipcie bardzo często opisywano spotkania z wężem, który potrafił latać. Warto też wspomnieć o żydowskim historyku Józefie Flawiuszu, który opisuje drogę Mojżesza przez pustynię. Według jego opisu pojawiły się wtedy smoki. Pisał: ta droga była bardzo ciężka, a to wszystko przez węże. Nie są to jednak zwyczajne węże, bowiem one są wyjątkowe, potężne, bardzo złośliwe, z wyglądem, który niepokoi. Są tam nawet węże, które mają skrzydła i nagle spadają na ludzi z powietrza. Węże były też ważne w starożytnym Egipcie. Warto wspomnieć o Nehebkau, czyli pierwotnym wężu. Był często przedstawiany jako wąż z rękami i nogami, czasami także ze skrzydłami. Czasami nosi pojemnik z jedzeniem, aby ofiarować tym, którzy odeszli z ziemi. Czasami ma ciało człowieka, ale głowę i szyję węża. Chociaż zaczynał swoją działalność jako zły lub przynajmniej złośliwy duch, później uporządkował swoje czyny i przejął obowiązki Boga, silnie związanego z podziemiem. Aktor, który grał Kevina w filmie Kevin Sam w domu ujawnia: byłem satanistą. Link do filmiku na ten temat w opisie.